Witam Państwa bardzo serdecznie z Ośrodka Kultury Gminy Tomice. W ten przedświąteczny czas w imieniu swoim oraz pracowników ośrodka i bibliotek składam życzenia, abyście Państwo byli zdrowi, jak najczęściej się uśmiechali i pozytywnie patrzyli w przyszłość. Przed świętami Wielkiej Nocy w gminie Tomice spotykaliśmy się na pokazie potraw wielkanocnych, organizowanym wspólnie z kołami gospodyń wiejskich. To już drugi rok, kiedy pokaz nie może być organizowany. Nie możemy wspólnie celebrować nadchodzących świąt i osobiście składać sobie wzajemnie życzeń. Jednak, by umilić Państwu czas, a zarazem nawiązać do Wielkanocy, Ośrodek Kultury wraz z kołami gospodyń zapraszają do obejrzenia świątecznych filmików kulinarnych. Od jutra przez sześć dni będziemy prezentować krótkie nagrania przygotowane we współpracy z kołami gospodyń wiejskich, z których dowiedzą się Państwo, jak przygotować ciekawe potrawy wielkanocne. W każdym dniu zaprezentujemy jeden odcinek z jednym kołem gospodyń wiejskich, które pokaże Państwu jeden z sześciu wybranych przepisów wielkanocnych. Zachęcam do oglądania, a później do przygotowania w swoich domach prezentowanych przepisów. Filmiki będą przedstawione od jutra, codziennie jeden na kanale YouTube Ośrodka Kultury oraz na Facebooku. Link do ich odtworzenia będziemy udostępniać na stronie internetowej ośrodka w w w kropka kultura kropka tomice kropka p l oraz na Facebooku. Dziękuję za uwagę i jeszcze raz życzę spokojnych, rodzinnych świąt Wielkiej Nocy.